Dzień dobry, dzień dobry. Wybrałam się na taki spacerek hasioczkowy, tak jak mówiłam rano. I moje pierwsze trzy znajdy to torebki. Taka fajna kopertówka. Druga taka w stylu vintage. I trzecia taka plecionkowa. Pisze jakaś Erika. Erika. Z takim fajnym uchwytem. Bardzo ciekawe. Widać, że bardzo mało noszone. Widocznie jakieś porządki w domu i zostały eksmitowane. Idę dalej. A widzieliście moją małpkę? Ona ze mną teraz jeździ. Też ze śmietniczka. Takie pluszaczki kiedyś ktoś wyrzucił, a ta małpka była taka słodka, że postanowiłam ją zabrać. Dlaczego ona jest tutaj z tyłu? Pewnie córka ją przerzuciła. Ona ze mną jeździ z przodu jako pasażer, do którego gadam. <laughs> Rozmawiam z nim. <laughs> No i kończąc już spacer, takie cudo znalazłam. Stolik stary, drewniany z szufladą. Jest bardzo ciężki, ale podjechałam autem i go zabieram. Po prostu jest prześliczny. Jak go wyczyszczę, to zobaczycie, jaki będzie piękny. Tak jeszcze na szybko Wam pokażę, co znalazłam. Znaczy znalazłam, byłam też na tym śmietniku wielkogabarytowym na cmentarzu i znowu coś tam sobie wypatrzyłam. Obudowa na święta wielkanocne. To wszystko można rozdzielić i zrobić takie same szablony. Kwiatki, malwy. Ja uwielbiam w ogóle malwy. Malwy czy piwonie. No coś w tym stylu. Ale malwy uwielbiam. Takie podstawki to są dla mnie podstawki pod moje rzeźby. O, to jest też taka ciekawa, można zrobić z tego fajną miseczkę. Ładnie pomalować, dać szkiełko i mamy śliczny świecznik. Co tam jeszcze mam? Tu mam podstawę z lustrem. Wyczyszczę to i będzie piękne lusterko, które... A dzisiaj się zastanawiałam, bo robię tą moją lampę z węża do pralki. Właśnie ją pomalowałam wczoraj na czarno. I mam kłopot z zamontowaniem dwóch żarówek, bo to będzie trzeba albo dwa kable, albo połączyć i to jest wyższa szkoła jazdy. No chyba, że jeszcze <laughs> pomyślę, kto by mi to mógł zrobić. Ale stwierdziłam, że dam tam lusterko. I to jest idealne właśnie, żeby tam domontować lusterko i żeby się światło odbijało w lusterku.
No i takie ornamenty. O, tą taką miskę znalazłam. Miska była, ale uszkodzona. Gdzieś tu jeszcze jeden taki jest, bo ich jest 5 tych. No i takie o, obroża. Teraz młode dziewczyny noszą to na szyjach. Może jakiś wisior z tego zrobię. I takie ornamenty wzięłam też. Włożyłam po bułce mojej, bo sobie kupiłam po drodze. Ornamenty cmentarne. Takie drzewko znalazłam. Tutaj chyba Matka Boska i różyczka. No i ktoś tam na górze chciał chyba, żebym dalej tworzyła, ponieważ znalazłam 3 takie ramki. Nie będę ich teraz wyciągać. Są to ramki ze szkła, pełne, mają wszystko, nie są pobite, poczaskane, są w moim wózeczku. I to wszystko, moi drodzy, co znalazłam. No, nie było zbyt dużo rzeczy. Ja jestem pod Kauflandem w Mysłowicach. Idę zrobić zakupy, bo jutro niedziela. No i będę tworzyć. Mam już następne materiały do mojej twórczości. A, jeszcze taki znicz, nie znicz, ale taki ciekawy z różą. Ma szklane szybki, co się rzadko zdarza, bo przeważnie wszystko jest takie w plastikach takich, no, nie za fajnych. A tu jest taka właśnie ciekawa obudowa, którą można zrobić z niej fajną lampę naftową. Będziemy kombinować. No, to wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam na następny odcinek z serii Hasioki. No wiem, że są rzadsze niż wcześniej, ale są. Co znajdę, to pokażę. Ze stolika jestem przeszczęśliwa. Śliczny jest, piękny. Nie znam się dobrze na stylach, ale wygląda mi na taki eklektyczny ten stoliczek. Pięknie fornirowany, te boczne słupki są niesamowicie takie na wysoki połysk. Cieniutkie, a jednocześnie takie silne się wydają. <laughs> Czasem jak kwiaty, które też potrafią być silne mimo szalejących wiatrów. Ok, moi drodzy, to już nie przedłużam, kończę. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.